Okej, odchodzimy dzisiaj od kina typu Zabili go i uciekł. Wreszcie mamy w kinach, z opóźnieniem co prawda u nas, ale festiwalowy, czarno-biały, arthouse'owy film z Joaquinem Phoenixem w roli głównej. No, czego chcieć więcej? C'mon, c'mon. To najnowszy film od scenarzysty i reżysera Mike'a Millsa, który opowiada nam historię granego przez Joaquina Phoenixa, Johnny'ego, który jest dziennikarzem radiowym. I właśnie, o czym jest ten film? Co tu można powiedzieć więcej o fabule filmu, który w stu procentach jest o wszystkim i o niczym. Który jest to dla mnie trochę takim strumieniem świadomości i zbłąkanymi myślami uwiecznionymi przez półtorej godziny materiału w kinie. Notabene film jest w streamingu, ale polecam jak najbardziej iść do kina, jest grany, sprawdźcie gdzie, ponieważ jest to jeden z tych filmów, który ma dosyć dużą barierę wejścia, to znaczy powiem szczerze, że pierwsze piętnaście dwadzieścia minut nie czułem się jakoś specjalnie zajarany oglądając, ponieważ to jest film właśnie o wszystkim i o niczym, bez jakiejś ciężkiej struktury. Ogląda się to troszeczkę jak kino francuskiej nowej fali, gdzie mamy jump cuty, gdzie mamy miks różnych technik typu bohater czegoś słucha, my widzimy co innego niż on słyszy, po czym on coś mówi, my widzimy go w innej sytuacji, po czym mamy jakiś flashback a propos tego, co było mówione, flashback nagle się urywa, jesteśmy w przyszłości, w przeszłości, jakoś tak to wszystko gdzieś tam krąży naokoło wspomnień, wyobrażeń i teraźniejszości. I dopiero gdzieś po tych dwudziestu, powiedzmy mniej więcej minutach miałem takie, takie kliknięcie. I to się nie dzieje często. Powiem wam szczerze, że zazwyczaj jak mam tak, że film zaczyna się jakoś mało wciągająco, to powoli zaczynam się w niego wkręcać. A tutaj miałem taki przeskok wręcz zero-jedynkowy, gdzie nagle się w tym filmie zakochałem, jak bohaterowie znajdują się już w Nowym Jorku. To nie jest spoiler, ponieważ fabuła opiera się o to, że siostra Joaquina Phoenixa, grana przez Gaby Hoffman, Viv, stara się pomóc swojemu byłemu mężowi, który ma problemy psychiczne, a nasz główny Johnny opiekuje się w tym czasie swoim bratankiem, jej, czy powinno być chyba siostrzeńcem, jej synem. I między innymi ze względu na swoją pracę zabiera go do Nowego Jorku i Nowego Orleanu, a jego pracą obecnie, projektem, nad którym pracuje, jest słuchanie dzieci i zadawanie im pytań o przyszłość, co myślą o przyszłości. I film po prostu się dzieje, scena po scenie, obserwujemy lokacje, miejsca, momenty. I to jest właśnie taki zlepek momentów. Ten film jest jak, jak taki filler życia. Czyli zamiast takiego klasycznego w kinie wielkie pościgi, na zasadzie jak oglądamy policjanta, to to będzie ten, ten dzień, kiedy napadali na bank i on musiał się z kimś strzelać. Nie, nie. Ten film Mike'a Millsa jest taką bardzo emocjonalną, intymną wręcz historią o tych małych momentach. I dlatego polecam, żeby iść do kina, no nie tylko dlatego, że zdjęcia są fantastyczne i, i sama reżyseria, więc warto na ten film w czerni i bieli popatrzeć na dużym ekranie i po prostu popodziwiać to, jak jest sfotografowany Nowy Jork, jakieś tam mniejsze, większe momenty w życiu tych bohaterów. Natomiast mam takie wrażenie, że ten film, jak poczekacie, żeby sobie tam go obejrzeć na spokojnie w domu, to Po dziesięciu minutach zajrzycie w telefon i tak czasem to pójście do kina jest takim wskoczeniem na głęboką wodę. Wiecie, o co chodzi, że nie macie wyboru, nie możecie sobie, nie wiem, robić przerwy i tak dalej. A rzeczywiście Mike Mills nie stara się nas zainteresować od pierwszych scen. On po prostu płynnie opowiada historię, która, która trwa, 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 trwa i nagle się kończy. No ale właśnie, o czym jest ten film? Bo muszę powiedzieć, że jak już się w nim zakochałem w pewnym momencie, to bardzo, bardzo mi się podobał. Jest to jeden z najlepiej oddających charakter, powiedzmy, jakby to powiedzieć, pracy psychoterapeuty. I w ogóle jest to jeden z najlepszych filmów o emocjach i w, mimo że tutaj się nie mówi o psychoterapii, ale o problemach psychicznych, psychiatrycznych, psychologicznych, o rozumieniu własnych emocji, o słuchaniu innych ludzi, o słuchaniu siebie i nie to, że akceptacji siebie, o zrozumieniu własnych emocji. Ten film dla nas, moim zdaniem, i dla bohatera, dla Johnny'ego, granego przez Joaquina, jest trochę taką zastępstwem psychoterapii. Trochę tak jakby Mike Mills chciał pokazać nam, na czym polega właśnie cały ten, cała ta kwestia e, zrozumienia własnych emocji, ale no oczywiście nie, nie może po prostu nagrać sesji, że nie wiem, Joaquin se siedzi z psychoterapeutą, więc wsadza w to, wsadza tę sytuację w historię e, takich na pozór zwykłych ludzi. I mamy tutaj kapitalne motywy, które też z tego wynikają. Motywy rodzicielstwa, ponieważ ten jego siostrzeniec, bo wszędzie w necie, tak jak patrzę teraz na film, jest ze swoim bratankiem, ale jeśli to jest syn siostry, to to jest chyba siostrzeniec, no nie? No dobrze chyba kminie, no nie? Ale mniejsza, to są szczegóły, tak? W każdym razie on z tym swoim małym podopiecznym, powiedzmy, jako człowiek, który obecnie jest po rozwodzie, bez dzieci, a już jest tam, nie wiem, no Joaquin Phoenix po, po czterdziestce, przed pięćdziesiątką powiedzmy, sam odkrywa rolę rodzica opiekuna i wszystkie plusy i minusy, a dodatkowo dzieciak jest też, no nie tylko, że każdy dzieciak pewnie będzie trudny dla rodziców, szczególnie pierwsze dziecko, ale jeszcze dodatkowo on jest psychologicznie wymagający, że tak powiem. Znaczy nie wiem, czy on ma mieć jakieś A D H D czy coś, ale ten dzieciak rzeczywiście potrafi być irytujący, potrafi się zachowywać bardzo dziwnie, szczególnie dla człowieka, który go nie zna, ponieważ jego matka wewnątrz filmu, siostra Joaquina jest do tego przyzwyczajona, więc ona oczywiście jakoś już w tym świecie funkcjonuje, a my wraz z Joaquinem uczymy się świata, w jakim funkcjonuje ten dzieciak. I bywa on irytujący, ale wtedy, kiedy film chce, żeby był on irytujący, ponieważ to jest właśnie wyzwanie dla, dla Joaquina, żeby to zrozumieć, zaakceptować i operować w tym świecie. I kiedy zaczyna to robić, zaczyna też rozumieć dzięki temu siebie i ta relacja staje się dwustronna. Uważam, że jest to, jest to fantastyczna, fantastyczna relacja i pomijając te emocje, to wszystko, co powiedziałem o, o całym podejściu psychoterapeutycznym, moim zdaniem, tego filmu do ludzi, emocji, relacji, zrozumienia siebie i własnych przeżyć. Dodatkowo on porusza właśnie kwestie takie trochę na zewnątrz. Rodzicielstwo, odpowiedzialność. No sens życia to już będzie takie, jak rzucę tak ogólnie, ale oczywiście Joaquin w trakcie filmu zadaje dzieciakom pytania o przyszłość, sam rozkminia swoją przeszłość i to, w jakim miejscu się znalazł. Sam rozkminia podjęte decyzje, kłótnie.
straty w swoim życiu i, i jakby, wiecie, no film jest, dlatego mówię, że o wszystkim i o niczym, bo tutaj naprawdę jest dużo takich elementów w fabule, które możemy sobie, możemy sobie odnieść do własnego życia, możemy sobie odnieść jakoś uniwersalnie do w ogóle człowieczeństwa, przeżywania e, ciężkich momentów w życiu. A wszystko to jest poprowadzone z ogromną wrażliwością. Ten film jest jak taki... Jego główny utwór, który, znaczy główny utwór, źle mówię, jego jeden z utworów, który mega mi zapadł w pamięć, od razu sobie odszukałem, co to jest, bo nie pamiętałem, i to jest ten kawałek, kawałek <laughs> Debussy'ego, tak wiecie, ten taki z playlisty Debussy'ego, nie? Taka pioseneczka, nie? <laughs> W każdym razie fantastycznie oddaje charakter tego filmu, czyli takiego powolnego dziania się i myślenia o emocjach, sytuacji i tak dalej. I bardzo mi się kojarzy zresztą z głównym motywem Breathless, gdzie, no właśnie, jak mówię o francuskiej nowej fali, e, przypomniał mi się też film, który niedawno oglądałem, Frances Ha, e, Noah Baumbacha z Gretą Gerwig w głównej roli, który też sam w sobie mega przypomina francuską nową falę, czyli styl, gdzie mamy, no wiecie, oldschoolowo, czarno-biało, dosyć minimalistycznie, jeśli chodzi o to, co nasi bohaterowie robią, bo głównie kręcą się po mieście i, nie wiem, siedzą na łóżku w mieszkaniu, ale z drugiej strony mamy jump cuty, mamy takie opowiadanie właśnie historii na zasadzie takiego, wiecie, scena po scenie, jakbyśmy trochę vlogowali, może to jest taki vlog o życiu, bez jakichś tam klasycznych, fabularnych, wiecie, podziału na akty i tam wzloty i upadki, tylko po prostu rzeczy się dzieją. I muszę powiedzieć, że kurczę, naprawdę dobrze się to oglądało już od pewnego momentu, jak się wkręciłem w to wszystko. Zacząłem myśleć o tych emocjach, o tych relacjach, o tym, o tym, o co Mike'owi Millsowi tak naprawdę chodzi. A obserwujemy głównie dwóch aktorów na ekranie i jest to fantastyczny Joaquin Phoenix, którego fanem jestem już od dwudziestu lat, powiedzmy tam, odkąd pamiętam, tak? Teraz oczywiście to jest, wiecie, uf, ten co zagrał Jokera świetnie, ale milion razy mówiłem o jego filmach i rolach, nawet może i lepszych niż Joker, jak u Lynne Ramsay, Nigdy cię tu nie było. I tutaj mamy podobny motyw, to znaczy Joaquin gra zwykłego, no dobra, Nigdy cię tu nie było, nie był zwykłym ziomeczkiem, bo był bardziej ex-żołnierzem od brudnej roboty, ale chodzi mi o, o niego samego, że jakby on gra tutaj coś dużo mniej, wiecie, tańczymy i tam wielka rola i, prawda, blockbuster w kinach, tylko bardziej coś intymnego, takiego osobistego, ale jest w tym rewelacyjny. To, to jest kapitalny aktor. Bardziej mi ta rola właśnie przypomina to, czy, czy The Master Paula Thomasa Andersona, gdzie, gdzie najwięcej wyciągamy aktorsko z niego, znaczy reżyser wyciąga z niego w scenach typu Joaquin se siedzi i myśli, nie? I to są takie momenty, wiecie, takie nic się nie dzieje na ekranie, a niby, a tak dużo się dzieje i tak dużo właśnie Joaquin sprzedaje, tworząc kolejnego bohatera, który Który wydaje się być prawdziwym człowiekiem i naprawdę w niego wierzyłem przez cały film. Ale co mnie jeszcze bardziej zaskoczyło, dzieciak. Dzieciak, który momentami jest irytujący, w ogóle jak on się nazywa, muszę sprawdzić. Znaczy sprawdzić, no już oczywiście patrzyłem, bo tutaj jest największy news dla mnie. Woody Norman. Słuchajcie, chłopak, nie wiem, ten aktor ma z osiem lat czy coś. Był tak dobry, tak naturalny i kiedy mówię, kiedy był irytujący, to miał taki być, więc to nie tak, że to e, dziecięcy aktor psuje film, tylko właśnie o to chodziło, odgrywa to świetnie. I tak sobie myślałem, ciekawe, czy wzięli jakiegoś amatora na zasadzie dzieciaka, który po prostu taki jest, nie, żeby wiecie, żeby ułatwić. I oczywiście włączam sobie wywiad z nim i z Mike'em Millsem na, na YouTubie. Nie, nie, to jest normalnie, nie dość, że dzieciak aktor. To jeszcze dodatkowo Mike Mills opowiadał, że przygotowali się na serię castingów po całych Stanach Zjednoczonych. Bo wiecie, żeby znaleźć, że, że na zasadzie z Joaquinem ustalili, jak się Joaquina udało namówić na ten film, że dzieciak jest kluczem. Nie, bez, bez dobrze, dobrego dziecięcego aktora ten film się nie może udać. Bo ta relacja jest kluczowa, bo jego charakter jest kluczowy. I co? I drugi dzieciak, na jakiego wpadli, i to chyba tam na zasadzie, wiecie, wysyłania klipów, nie że na żywo jeszcze, to właśnie ten. <laughs> Cały ten motyw, że tam jakieś miały być castingi, już odpada. A co najlepsze, dzieciak jest z Anglii. Więc on nie tylko, że gra, w sensie, że nie jest sobą, no może tam trochę, ale że gra jak postać, to jeszcze w nie swoim akcencie. <laughs> Po prostu ma osiem lat czy ileś. Ech, mówmy o talentach, nie? Młodych i potencjale. Potencjału, potencjale. Potencjał ma, no. Także tak, aktorzy są super, tamci tam drugoplanowcy, co występują na chwilę, ta siostra, co tam czasem rozmawia przez telefon i tak dalej. Też jak najbardziej czuć emocje, czuć, czuć taką prawdziwość do tego wszystkiego. Właśnie Mike Mills, muszę powiedzieć, to mnie tak zaskoczył, że w tym film, ten film jest tak głęboko o człowieczeństwie, o emocjach, jest w nim tyle prawdziwości, że jakbym, wiecie, jakby się okazało, że Mike Mills ma dwadzieścia lat i to jest jego pierwszy film, to bym nie uwierzył po prostu. Po prostu bym powiedział, nie, to jest niemożliwe. To, to musi być koleś, który, który ma niesamowicie dużo doświadczeń, który z niesamowitą empatią potrafi patrzeć na świat, ludzkie uczucia, emocje i najprawdopodobniej sam przeszedł psychoterapię już, wiecie, dawno temu, nie? Żeby to w ogóle zrozumieć. I wydaje mi się, że naprawdę ten film, jeśli w ogóle nie będziecie podchodzić jakąś taką empatią, jakimś takim wzdychającym myśleniem o ludziach, emocjach i relacjach, to, to totalnie do was nie trafi. Tak, wydaje mi się, że to będzie taki właśnie na zasadzie nic się nie dzieje, scena po scenie, coś tam oglądamy, takie tam ziewam i patrzę w telefon. Ale jeśli się na tym skupicie, o czym mówiłem, to, to dla mnie film jest, jest rewelacyjny. Także C'mon C'mon dostanie ode mnie dziewięć na dziesięć i tak jak mówię, na początku miałem taki naprawdę, wiecie, a mówię pewnie pretensjonalne, czarno-białe kina, super, wiecie, art house na zasadzie tam o niczym, nie? Ale jak kliknęło, jak to się ze mną, nie wiem, jak klocki Lego po prostu weszło, po prostu to zadziałało, to muszę powiedzieć, że naprawdę świetnie się bawiłem i, znaczy bawiłem, to, to nie jest film, przy którym się człowiek bawi, to jest film, przy którym człowiek kontempluje, powiedzmy. Ale właśnie taki arthouse lubię. Ostatnio w Q and A, znaczy różne arthouse'y lubię, tak? Ale chodzi o, że jest to jeden z rodzajów filmów, kiedy dobra, wreszcie to nie jest zabili go i uciekł. Chociaż z przyjemnością teraz se włączę jakiś dobry film akcji, nie mówię, że je, ale tak wiecie, dla kontrastu. Ja właśnie mówię, kocham to w kinie, że mamy dosłownie wszystko. Komedie, horrory, wolny czarno-biały arthouse i, i kino akcji, gdzie będą się strzelać. E, kurde, fajnie, że mamy różnorodność, nie?
I to jest właśnie w tym takim czarno-białym tym. Ostatnio ktoś pytał o tą, o to czarno-białość w Q and A, czy mi nie przeszkadza, bo tam ktoś napisał, że, no, że jemu trochę przeszkadza właśnie, jakby, że jednak kolor w kinie jest ważny. I tak przy tym filmie przez to pytanie między innymi się zastanawiałem, czy, czy kolor, jakby pokolorować ten film, nie robić go czarno-białym i to on jest jeszcze w jakimś takim tym aspekcie lekko, nie wiem jaki dokładny to jest, bo nie sprawdzałem, ale lekko skróconym. Znaczy nie jest to cztery na trzy czy kwadrat, ale też nie jest to taki, wiecie, typowo kinowy paski góra-dół, tylko taki troszeczkę w stronę kwadratu, powiedzmy. I tak zastanawiałem się w trakcie tego filmu i szczerze nie wiem, nie, nie wiem jaka byłaby różnica, jak on by był kolorowy. Bo rzeczywiście fakt, że jest czarno-biały, tak krzyczy z ekranu na zasadzie hej, jestem artystycznym kinem pretensjonalnym o emocjach, tak jakby, <laughs> wiadomo, no nie? Ale z drugiej strony się zastanawiałem, czy to coś złego? Bardzo ładnie to wygląda, tej czerni i bieli. Może właśnie, żeby skupić się na emocjach i na tym, jakby na naszych myślach i uczuciach. Reżyser nie chce, żebyśmy patrzyli na kolorowy świat. Jesteśmy w Nowym Jorku. Nowy Jork wygląda tu w ogóle fantastycznie sam w sobie, te lokacje, miejsca, jakieś tam ludzie, jakieś zaułki, nie wiem, na uliczkach gdzieś tam kręci Joaquin Phoenix z tym dzieciakiem. Ale może gdybyśmy walnęli taki boom, zgiełk, kolory, każdy inaczej ubrany, bo to Nowy Jork, to jest, wiecie, miejska dżungla, to może by to odwróciło uwagę od sedna filmu? Może po to jest ta czarno-białość? No, możemy tak sobie interpretować, to już podejrzewam, że <laughs> wiecie, jak sami uważacie. Piszcie w komentarzach, gorąco polecam film sprawdzić, jeśli macie ochotę na coś takiego wolniejszego i tak dalej. I czekam na wasze opinie. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.